Kończy się już ten odwieczny bieg. Na trybunach wrzawa wzmaga się. Wreszcie kres, jeszcze parę metrów, kilka łez. Nagle słaby pada, a ktoś schodzi w bok. Inni spowalniają krok. Nie pozwól, Panie, styknąć nie, choć czas przedłuża się. Daj w sile Kaleba trwać, na skale Twych obietnic stać. Racz słowo zachęty rzec do tego, kto już nie ma siły biec. Weźmy go, Panie, z obu stron, dojść musi także on. Pociąg wjeżdża, to jest jego czas. Zapowiedzi zgromadziły nas. Bilet jest i miejscówka zapewniona też. W ręku bagaż oraz wiele zbędnych spraw. Ktoś z boku nawołuje nas. Nie pozwól z celu spuścić wzrok, choć za rokiem mija rok. Daj w sile Kaleba trwać, na skale Twych obietnic stać. Nie pozwól obojętnym być, kiedy ktoś już nie ma siły żyć. Tyś różne członki w ciele chciał, by silny o słabszego dbał. Oczekiwanie tak przedłuża się, ta tęsknota tak bolesna jest. Choć przywrócenia czas, ciągle diabeł śmie ograbiać nas. Choć modlić trzeba nam więcej się, czy my nie wołamy mniej?
Trzymaj wciąż gorących nas, gdy się nam tak dłuży czas. Daj w sile Kaleba trwać, na skale Twych obietnic stać. Co dzień daj brzemiona brać tych, co już nie mogą sami stać. W swój ogród różneś kwiaty wsiał, jeden w drugim by podporę miał. Nikomu nie daj w smutku tkwić, w najlepszym czasie dałeś żyć. Nie przedłużasz, ale skracasz dni, bo nie ocalałby z nas nikt. Nie pozwól, Panie, stygnąć nam.